Jak widać, Overwatch. No, mam już sto czterdziesty piąty level i dużo skinów, ale to dlatego, że... No, dobra, grałem już przed moim kanałem, to wiesz, jakby nie mówiąc. No, nie, nie nagrywam za dużo, bo jakby wam to powiedzieć, jak jest moja mama i moje młodsze siostry, to one po prostu się tak drą, że to nie ma sensu nagrywać, bo to jest wtedy tak głośno, żebyście jedyne co usłyszeli to no, więc nie wiem, czy to jest sens w ogóle wtedy nagrywać, więc póki wyszli na dwór, to, mm, to nagrywam. Nie, jakbyście mogli napisać mi na czacie, czy wam się podoba ta gra, to bym mógł nagrać odcinek albo jakiś o-, opening. A tak to nie wiem, no. Mam pomysł, że mm, dwunastego maja kupię, no to za sto siedemdziesiąt złotych takie eventowe skrzynki. To są takie, że można zdobyć wszystkie skiny, bo są i kupić wszystkie skiny, więc tak sobie myślę, że wtedy to się najbardziej opłaca. A jak coś, to po prostu ten opening nas, jakbym nagrywał, to by było bez mojego głosu, tak jak mówię. A jak na razie to rozpocznijmy gierkę. Weźmy salon gier i klasyczną szybką grę. Później możemy iść na... Jak to się nazywa? Na... No na... Mm, na... Jezu, jak to się nazywa? Zapomniałem. Mm, zaraz sobie przypomnę. Tylko jeszcze nie wiem.
Przybywasz do wieży.
Dobrze, zobaczę w sumie na telefonie, czy mnie słychać, ale mam nadzieję, że słychać. No chyba, że wyłączyłem. Jak debil ostatni mi... O dupcie. To już jest tak. Eee, weźmy boczka. Mhm.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dobra.
Druga runda.
Idziemy. Halo? Dobra, słychać mnie. Dobra, bo myślałem, że mnie nie słychać, dlatego sprawdziłem. A teraz idziemy na punkcik. O co z tym chodzi, że mamy... Co? To już ja jestem w trakcie rundy? O Jezu, widać, że jakieś lamusy skończone. A ja z nimi gram. No trudno. Może ja coś zrobię. Mam nadzieję.
Chomik? Wypchnął mnie. Muszę uważać tutaj. Mm, o, w dupcie, ale pograłem. Hmm. I niestety okłamałem moich kolegów, bo myślałem, że jak się ma rangę złotą czy srebrną, to znaczy, że jak się wbije już pięćsetny poziom, czyli pięć gwiazdek. A jak się okazuje, to nie tylko trzeba grać w turniejowe. I wtedy się dostaje punkty i... I... No i się zdobywa rangi. Ja o tym nie wiedziałem. Kurczę, oni mają bas... Oni mają bastiona? Nie? Coś to tak we mnie rżnęło. Coś we mnie rżnęło jak powalone. Do końca nie wiem co, ale teraz jak sobie tak gram, bo jeszcze nagrywałem sobie, grałem dwie rundki, z takich ludzi mi, no, że tak, z, w mojej drużynie są ostatnie debile. No może nie debile, ale po prostu biorą takimi, grają takimi postaciami, których nie ogarniają. A, a u tych, jak to się nazywa, u wrogich to są jakieś bastiony, no jakieś takie, wiadomo, dobre. Może w końcu dostanę. Fajno by było. Muszę, o nie, smugę na nią to Gosek jest beznadziejny. Szczególnie Gosek. No bez przesady, no takiego to ja się nie umawiałem, no. Nasi nigdy nie idą, tylko umierają. Ja coś próbuję robić, ale to nie jest zbyt dobre. No to jak... Yy, no zaraz przegramy. No to yy, tak. Był wcześniej, były odcinki z Lego Super Williams, ale ja nie mam, no czas mam, tylko że chodzi o to, że ciągle się gram, a teraz to wiadomo jaki kolego wirus i w ogóle nie za fajny czas. I zbyt często to teraz nie wychodzę na dwór. Aaaa!
Porażka.
No trudno. No muszę się trochę poduczyć. Bo no poduczyć, to w sumie grałem dosyć długo. Więc nie powinno być najgorzej.
Najlepsze zagranie.
Dobra, dobra, ona jest mniej tutaj. Ja zawsze robię tak, że jak jest koniec, to daję wszystkim, bo jednak czterdzieści pięć expa to chyba czterdzieści pięć expa, może to jest bardzo, bardzo, bardzo mało, jak na Overwatcha, ale to... Mm, biorę tutaj echo.
Świetnie.
Dobra, kozacko, bobacko, obczaję. Hmm.
No, jak dołączyłem w trakcie rundy, to co się dziwię. Jeszcze nikogo nie ma. To nie będzie długi live, coś tak czuję, bo niedługo przyjdą i się wszystko spaplę. No, póki ich nie ma, to mogę sobie ponagrywać. Ale ostatnio co ten opening to nie wyszedł, bo mój telefon jest taki zrąbany, że on się sam klika. Tak jakby, no, jakby to powiedzieć, wirusa załapałem na telefonie. Ale już mi się go pozbyli, ale i tak muszę oddać do naprawy, bo mm, wyświetlacz, jakbym pisał es em esy, to zamiast pisać, powiedzmy, no nie wiem, cośkolwiek napisać, to będzie więc bardzo fajnie.
Przygotuj się do ataku.
A tak. Na Junkertown. Nie, nie umiem grać. Nie wiem, no jak atak, to to weźmy może, nie wiem, no. Wezmę pana żniwiarza. Lubię go. Ktoś ma prawie maksymalny poziom, bo ma prawie sześćset. Dwa poziomy mu brakują. Nieźle. Chyba że jest jeszcze większy, tego to ja już nie widziałem nigdy. Ale kto wie. No co za boczek rozwalił swój wóz i, z, i tego. Yy, wieprzu zniszczył swój i złomiarza. Niekulturalny. Brawo dla niego. Po prostu brawo, brawo, brawo ty! No witam.
Pozdrawiam.
<laughs> Całą nie ma. Tak szczerze to polecam tą grę, fajna jest. No, jak grasz z kolegami, bo tak jak właśnie jak ja gram, no to dostajesz takie osoby, że normalnie szok. Kiedyś grał ze mną... Ojej, oni przyszli. Żegnam.